Jak kupić oraz zabezpieczyć kryptowalutę UNISWAP? Zapraszam do oglądania. Witam Cię na kanale Crypto Podróże, ja nazywam się Dominik i w tym krótkim nagraniu pokażę Ci, jak kupić oraz zabezpieczyć kryptowalutę UNISWAP w kilka minut. Jeżeli jesteś na moim kanale po raz pierwszy, rozmawiamy tutaj o kryptowalutach, o pieniądzach oraz podróżach, więc jeżeli interesują Cię te tematy, zachęcam Cię do kliknięcia subskrypcji oraz dzwoneczka, tak aby nie opuścić kolejnych nagrań w przyszłości. I przypominam jednocześnie, to nagranie to nie jest porada inwestycyjna, ja nie jestem doradcą finansowym, a wszystko, co usłyszysz w tym nagraniu, ma jedynie charakter informacyjno-edukacyjny. UNISWAP jest to zdecentralizowana giełda kryptowalut DEX, która pozwala na wymianę tokenów ERC20 za pomocą prostego interfejsu, który widzisz teraz na ekranie. Osoby, które chcą używać tej giełdy, nie muszą się na niej rejestrować, nie muszą przechodzić procesu KYC, tak jak jest to w przypadku innych giełd. Wystarczy, że podłączą swój portfel, na przykład MetaMask. Pokazałem Ci, jak to robić w jednym z moich nagrań, które widzisz teraz u góry na ekranie. Na tej giełdzie można również zarabiać, umieszczając swoje tokeny w puli płynności, m.in. token giełdy UNI. Zakupu tokena UNISWAP można dokonać w trzech prostych krokach. Po pierwsze, musimy znaleźć portfel, na którym będziemy przechowywać zakupiony token UNISWAP. Po drugie, znaleźć adres, na który wyślemy zakupione tokeny z giełdy. No i oczywiście po trzecie, znaleźć giełdę, miejsce, gdzie tego zakupu będziemy mogli dokonać. W zależności od ilości zakupionej kryptowaluty UNISWAP możemy ją przechowywać na portfelach gorących lub też sprzętowych. Przy zakupie małej ilości kryptowaluty UNISWAP możemy ją przechowywać na portfelu typu Exodus lub też Trust Wallet. Są to portfele darmowe, portfele, które możemy zainstalować zarówno na komputerze, jak i na telefonie. Portfele, na których możemy przechowywać bardzo duże ilości kryptowalut, w tym UNISWAP. Natomiast jeżeli planujesz zakup bardzo dużej ilości kryptowaluty UNISWAP za dużą kwotę, pomyśl nad portfelem sprzętowym typu Ledger lub też Trezor. Są to portfele, które cieszą się bardzo dobrą reputacją, portfele, na których można przechowywać bezpiecznie bardzo duże ilości kryptowalut. Jedyną wadą tych portfeli jest to, że nie są one darmowe. Jeżeli wybrałeś już portfel, na którym będziesz trzymał UNISWAP, teraz należy znaleźć adres, na który przelejemy zakupioną kryptowalutę z giełdy. Każdy adres składa się z ciągu cyfr, dużych, małych liter, a jako że UNISWAP jest tokenem ERC20, będzie on identyczny jak adres Ethereum. Przykładowy adres widzisz teraz na ekranie. Jeżeli wybrałeś już portfel i znasz adres, na który przelejesz zakupioną kryptowalutę z giełdy, teraz należy znaleźć miejsca, gdzie tego zakupu będziemy mogli dokonać. I tutaj w mojej opinii świetnym wyborem będzie giełda Binance. Jest to jedna z największych, jak nie największa giełda na świecie. Giełda, która jest łatwa w obsłudze, giełda, która cieszy się bardzo dobrą reputacją, giełda, która ma niskie opłaty transakcyjne, a jeżeli nie masz jeszcze konta na tej giełdzie, przygotowałem dla Ciebie link, który znajdziesz pod tym nagraniem. Uprawnia Cię on do zniżki 10% dożywotnio na korzystanie właśnie z tej giełdy. Pokażę Ci teraz, jak zakupić kryptowalutę UNISWAP na giełdzie Binance. Na giełdzie Binance klikamy portfel, następnie portfel spot. W tym miejscu wpisujemy UNISWAP, wyskoczy nam ta kryptowaluta, klikamy handluj. Wybieramy parę walutową, za którą chcemy zakupić UNISWAP. Ja wybiorę USDT.
Jeżeli nie masz jeszcze USDT, w jednym z moich filmów, który widzisz teraz w górnym prawym rogu, pokazałem, jak zakupić USDT za pomocą karty debetowej. I tutaj mamy dwie opcje do wyboru, limit oraz market. Limit daje nam możliwość wskazać cenę, po której chcemy zakupić Uniswap, natomiast jeżeli chcemy to zrobić tu i teraz po cenie rynkowej, klikamy market, wpisujemy ilość USDT, za którą chcemy zakupić Uniswap, przykładowo 1000 USDT i klikamy kup UNI. Giełda oczywiście przechowa dla Ciebie zakupioną kryptowalutę Uniswap, natomiast jeżeli chcesz mieć 100% kontroli nad swoimi środkami, pomyśl o tym, aby przesłać je na zewnętrzny adres, adres, o którym rozmawialiśmy przed chwilą. Natomiast jeżeli z jakichś względów decydujesz się trzymać tą kryptowalutę na giełdzie Binance, pamiętaj o tym, że Binance oferuje nam możliwość pomnażania naszych kryptowalut, a więcej o tym mówiłem w nagraniu, które widzisz teraz w górnym prawym rogu. Pokażę Ci teraz, jak przesłać zakupioną kryptowalutę na giełdzie Binance na zewnętrzny portfel. Ponownie na giełdzie Binance klikamy portfel, portfel spot, w tym miejscu wpisujemy nazwę kryptowaluty, w tym przypadku Uniswap. Wyskoczy nam ona w tym miejscu, klikamy wypłata, otwieramy wybrany przez nas wcześniej portfel, szukamy Uniswap, klikamy Receive lub odbierz, kopiujemy sobie ten adres, klikając w tym miejscu, wklejamy skopiowany adres tutaj, wybieramy sieć. Wybieramy w tym przypadku sieć ERC20 Ethereum, ponieważ token Uniswap jest to token ERC20 zbudowany właśnie na blockchainie Ethereum. Natomiast zanim zdecydujecie się wysłać tą kryptowalutę na zewnętrzny portfel, zwróćcie uwagę na opłatę transakcyjną, która w tym momencie na dzień dzisiejszy jest ogromna, tak? To w przyszłości ma ulec zmianie, dokładnie w lipcu, w sierpniu tego roku. Natomiast zawsze popatrzcie, ile musicie zapłacić za przelew, bo może się to po prostu okazać mało opłacalne, jeżeli macie małą ilość Uniswap. W tym miejscu podajemy ilość Uniswap, które chcemy wysłać na zewnętrzny portfel lub klikamy Max. Natomiast zwróćcie uwagę na to, że mamy tutaj minimum, które możemy wysłać. W tym przypadku jest to 3.02 Uniswap. I następnie klikamy wypłać. Także to tyle w tym nagraniu. Mam nadzieję, że było pomocne, było wartościowe. Jeżeli tak, zostaw proszę łapkę w górę, tak aby mój kanał mógł się rozwijać jeszcze szybciej. I pamiętaj o tym, aby kliknąć subskrypcję, tak abyśmy mogli się zobaczyć w kolejnym nagraniu na moim kanale. Trzymaj się, hej!